Witam Cię na moim kanale i zapraszam do zgłębiania tajników historii. Podczas tej lekcji dowiesz się, czym był złoty wiek w dziejach Polski, kim był Jan Zamoyski oraz jak powstało miasto Zamość. Na poprzednich filmach opowiadałam Ci o dynastii Jagiellonów, którą zapoczątkował Władysław Jagiełło. Ostatnim władcą z rodu Jagiellonów był Zygmunt I Stary i Zygmunt II August. Władali oni Polską w XVI wieku. XVI stulecie nazywamy Złotym Wiekiem w dziejach Polski. Podczas okresu panowania dynastii Jagiellonów zarówno Polska, jak i Litwa stały się bardzo zamożnymi i mocnymi państwami. Mocarstwa pokonały ostatecznie zakon krzyżacki, odzyskały dostęp do morza, dzięki czemu rozwinął się handel morski, co przyczyniło się do bogacenia się obu krajów. W XVI wieku nastąpił rozkwit polskiej kultury i literatury. W tym okresie powstały także pierwsze dzieła w języku polskim. Polacy z pomocą włoskich architektów zaczęli budować wspaniałe zamki, ratusze, pałace i kamienice. Przykładem zabytków z tamtego okresu są m.in. przepiękna kaplica zygmuntowska oraz Zamek Królewski na Wawelu. Po śmierci króla Zygmunta II Augusta zmienił się sposób wyboru nowego władcy. Od tego czasu każdego następnego władcę wybierała szlachta. Szlachta to część ludności, która wywodzi się z rycerstwa. Szlachcice mieli większe prawa oraz wpływ na władcę. W Polsce od XVI wieku szlachta mogła wybierać nowego króla. W XVI wieku szlachta wybrała na króla Polski węgierskiego księcia Stefana Batorego. Król Batory nie znał języka polskiego, nie znał też Polaków, ani ich tradycji czy obyczajów. Dlatego potrzebował zaufanej osoby, która pomogłaby mu władać krajem. Stefan Batory wybrał na tę funkcję Jana Zamoyskiego. Jan Zamoyski bardzo dobrze się uczył. W wieku 13 lat rozpoczął studia za granicą. Był magnatem, czyli bardzo bogatym i znaczącym szlachcicem. Jan Zamoyski został kanclerzem. Kanclerz to najważniejszy urząd w dawnej Polsce. Kanclerz wielki koronny odpowiadał za wszystkie sprawy, tak jak dzisiejszy premier i minister spraw zagranicznych. Zamoyski był również hetmanem Polski za czasów panowania króla Stefana Batorego.
Dowodził on wojskami podczas wojen króla Stefana Batorego. Jan Zamoyski był także doradcą dwóch królów, Zygmunta II Augusta i Stefana Batorego. Był on świetnym mówcą i jednym z najbogatszych ludzi Rzeczpospolitej Obojga Narodów. W latach 1577 do 1582 trwała wojna Polski z Cesarstwem Rosyjskim. Król Stefan Batory i hetman Jan Zamoyski dowodzili wojskami polskimi podczas wojny. Jan Zamoyski był odpowiedzialny za przygotowanie wojska polskiego. Cesarstwo Rosyjskie było wielkim zagrożeniem dla Polaków, ponieważ chciało odebrać nam dostęp do Morza Bałtyckiego. Dzięki Batoremu i Zamoyskiemu Polacy wygrali wojnę z Cesarstwem Rosyjskim. Rosyjski car poprosił o pokój króla Batorego. Zamoyski uważał, że zawarcie pokoju jest błędem i że należy kontynuować wojnę, aż Cesarstwo Rosyjskie zostanie pokonane. Jan Matejko na obrazie Stefan Batory pod Pskowem przedstawił scenę hołdu rosyjskiego poselstwa. Król Stefan Batory wynagrodził Zamoyskiego za jego wierną służbę wielkim majątkiem. Jan Zamoyski miał pod koniec życia 11 miast i ponad 200 wsi. W 1580 roku założył miasto Zamość. Miasto było zbudowane na kształt ludzkiego ciała. Pałac Zamojskich był głową, rynek miejski to serce, a ręce i nogi to mury obronne. Miasto było otoczone wielkimi murami i fosą, aby ochronić je przed atakami. Zamość był miastem bardzo nowoczesnym i pięknym. Ludzie chętnie w nim zamieszkiwali, a po kilku latach stał się on ośrodkiem handlu i rzemiosła. Jan Zamoyski założył także w 1594 roku w Zamościu Akademię Zamojską. Słynne jest do dziś powiedzenie Zamoyskiego: takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowane, który wiedział, że nauka jest bardzo ważna. Zapamiętaj, Złoty wiek Polski w dziejach naszego kraju to XVI stulecie. W tym okresie w Polsce nastąpił rozkwit polskiej kultury, architektury i literatury. Polska była krajem bardzo bogatym i silnym. Jan Zamoyski był kanclerzem i hetmanem za czasów panowania króla Stefana Batorego. Polska prowadziła wojnę z Cesarstwem Rosyjskim w 1577 roku do 1582 roku. Wojna zakończyła się zwycięstwem Polaków. Jan Zamoyski założył Zamość oraz Akademię Zamojską.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Jeśli chcesz być na bieżąco, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia!